Zapraszam do Akademii Matematyki Piotra Ciupaka. Link w opisie.
Dane są dwie prostokątne działki. Działka pierwsza ma powierzchnię równą 6000 m2. Działka druga ma wymiary większe od wymiarów pierwszej działki o 10 metrów i 15 metrów oraz powierzchnię większą o 2250 m2. Oblicz wymiary pierwszej działki. Czyli mamy sobie jakąś pierwszą działkę. To jest prostokąt. Niech ma wymiary x na y. I co my wiemy? Wiemy, że ma ona powierzchnię równą 6000 m2. Czy możemy napisać, że x razy y, bo tak się liczy pole prostokąta, to jest 6000. Jednostki na razie pominę, żeby się wygodniej liczyło. Na końcu te jednostki dorzucę. I jest obok dana jakaś większa działka. Ta większa działka ma większe wymiary od pierwszej o 10, czyli dajemy x plus 10 i tutaj y plus 15, czyli piszemy sobie x plus 10 razy y plus 15 daje nam o 2250 większą wartość, czyli 8250. Mamy układ dwóch równań z dwiema niewiadomymi, musimy to rozwiązać. Z pierwszego równania wyznaczmy sobie na przykład y. Y to jest 6000 na x i podstawiamy to do drugiego równania w miejsce y, czyli będziemy mieli teraz x plus 10, już od razu podstawiam, razy 6000 na x plus 15 daje nam 8250. X razy 6000 na x to jest 6000, x razy 15 to jest 15x, 10 razy 6000 na x to jest 60 tysięcy na x, 10 razy 15 to jest 150, równa się 8250. 6000 na drugą stronę i 150 na drugą stronę. Zobaczmy, albo od razu może na lewą stronę od razu przerzućmy wszystko. Czyli mamy tak, 6000 plus 150 odjąć 8250. Żeby się nie pomylić, wbijmy to w kalkulator. Czyli mamy 6000 plus 150, to wiadomo, 6150 odjąć 8250. Mam tutaj minus 2100, czyli po lewej stronie będzie minus 2100. Teraz tak, tutaj mamy jeszcze 15x i mamy dodać 60 tysięcy na x, ponieważ musimy sobie założyć, że długości boków są większe od zera, czyli x większe od zera, y większe od zera, dodatkowo x plus 10 też musi być większe od zera, y plus 15 też musi być większe od zera, gdyż boki są dodatnie, jakby na nie nie patrzeć. To w tym miejscu mnożę sobie stronami przez x. Co otrzymam? Otrzymam 15x kwadrat, dodać 60 tysięcy, odjąć 2100x równa się 0. Teraz zobaczmy, czy to się nie dzieli czasami przez 15.
Zobaczmy, czyli tak, 15 wiadomo, że się dzieli 60 tysięcy. Podzielmy na 15. Ładnie się dzieli 4000, czyli będzie, jeszcze sprawdźmy, czyli tutaj będzie 4000 jakby co, po podzieleniu, a 2100 też się powinno dzielić. Też się dzieli 140. Czyli mamy po podzieleniu, dzielimy przez 15 stronami, mamy x kwadrat, tutaj było minus 140x, dodać 4000. Ułożyłem w kolejności, żeby były x kwadrat, x i wyrazy wolne. No i liczymy sobie deltę. Delta, czyli b kwadrat, czyli minus 140 do kwadratu, odjąć 4 razy 1 razy 4000. Zobaczmy, ile to wyjdzie. 140 do kwadratu to jest 19 600. Odjąć 4 razy 4000 to jest 16 tysięcy. Tak. Mamy 3600. Delta to jest 3600. Pierwiastek z delty to jest 60. No i liczymy sobie x1 oraz x2. x1 to jest minus b minus pierwiastek z delty przez 2a, a x2 to jest minus b plus pierwiastek z delty przez 2a. Podstawmy minus b, czyli minus minus 140, czyli 140, odjąć 60 na 2a, czyli na 2. Mamy 80 na 2, czyli 40, a tutaj mamy 140 plus 60 na 2, czyli mamy 200 na 2, czyli 100. Czyli zobaczmy, mamy dwa przypadki. Jeżeli x to 40, to wtedy nasz y mamy tutaj, to jest 6000 podzielić na 40, to będzie 150. 6000 podzielić na 40, czyli będziemy mieli, tu się skraca, 600 na 4 to jest 150. Drugi przypadek, jeżeli x to 100, to wtedy y to jest 6000 na 100. Dwa zera się skracają, czyli y to 60. Czyli oblicz wymiary pierwszej działki. Pierwszy przypadek. Pierwsza działka może mieć wymiary 40 na 150, czyli 40 na 150, zobaczmy, faktycznie daje nam 6000. Drugi przypadek to będzie 100 na 60 tutaj. Prawda, dwa zera się skracają, czyli 100 na 60. Mamy dwa przypadki, czyli x równy 40, y równy 150 lub x równy 100, y równy 60.